Mobilny gabinet terapeutyczny stanął pod Pałacem Kultury i Nauki. Mamy prawo prosić o pomoc. Ruszyła druga edycja kampanii społecznej Terapia to nie wstyd. Jednym z jej elementów jest terapiobus, czyli mobilny gabinet terapeutyczny, który w Światowy Dzień Przeciwdziałania Samobójstwom zaparkował w Warszawie. O inicjatywie w Dzień Dobry TVN rozmawialiśmy z autorką Anną Węgrzyn, a Rafał Szymański, którego córka próbowała popełnić samobójstwo, wystosował apel do rodziców. Próba samobójcza dziecka. Rafał Szymański po tym, jak jego dziecko próbowało popełnić samobójstwo, postanowił podzielić się swoimi przeżyciami i podkreślić, że terapia to nie wstyd. Moja córka jest teraz w dobrym zdrowiu, ale zajęło nam to 6 lat terapii, tułania się po szpitalach, także błędnej diagnozy. Nie ma komunikacji między lekarzami w ośrodkach. Natomiast to, co nas blokowało, to moment, w którym się dowiedzieliśmy, że nasze dziecko musi zostać w szpitalu. Sytuacja, w której rodzic dowiaduje się, że jego dziecko jest chore i jest to problem psychiczny, próba samobójcza powoduje, że nie wiemy, jak poprosić o pomoc, bo się wstydzimy, mówił w rozmowie z Robertem Stockingerem, reporterem Dzień Dobry TVN. I dodał, że należy przełamywać tematy tabu i być uważnym. My rodzice musimy zwracać uwagę na sygnały alarmowe. Jeśli mamy środek lata, a nasze dziecko nosi długie bluzy, rajstopy, ma problemy z odżywianiem, nie śpi w nocy, To każda z tych rzeczy jest sygnałem ostrzegawczym, podkreślił. Terapia to nie wstyd. Dane policji dotyczące samobójstw wśród osób poniżej 18 roku życia w ostatnim roku niestety wzrosły. Dlatego tak ważne jest, by nie wstydzić się, poprosić o pomoc, o czym przekonuje Anna Węgrzyn. Statystyki pokazują, że korzystamy z pomocy psychologa, psychoterapeuty w sytuacji kryzysowej. Ciągle brakuje tej profilaktyki. Dlatego kampania społeczna, którą stworzyłam, Terapia to nie wstyd, ma pokazywać, że warto korzystać zawczasu. Naszym celem jest to, by przekonywać, że nie trzeba się wstydzić, rozmawiać o emocjach, mówić, że mamy problem. Mamy prawo poprosić o pomoc, zaznaczyła. Tegoroczną kampanię społeczną promuje hasło „Usłysz i zobacz swoje dziecko”. Kiedy my dorośli wstydzimy się zadbać o swoje emocje, to później jako rodzice mamy trudność, by uznać, że może coś z naszym dzieckiem jest nie tak. Rywalizujemy o to, żeby być dobrym rodzicem, a trzeba pamiętać, że rodzic ma prawo nie wiedzieć, ale nie ma prawa nie zareagować, mówiła Anna Węgrzyn. Terapiobus, mobilny gabinet terapeutyczny. Jednym z ważnych elementów kampanii jest terapiobus, czyli mobilny gabinet terapeutyczny przemieszczający się po Polsce, w którym można korzystać z bezpłatnych porad. Celem naszej akcji jest pokazanie w różnych miejscach, przejechanie kilku tysięcy kilometrów, żeby ktoś zwrócił uwagę na to, że terapia jest ważna. W tym roku będziemy w Kielcach, Rzeszowie, Białymstoku, Łodzi. Tam będziemy z nadzieją się zatrzymywać, że może ktoś spontanicznie skorzysta, zobaczy, podkreśliła rozmówczyni.